Siemano mordy, witam was w kolejnym odcinku z Casehuga. Dzisiaj mamy nowe skrzyneczki na stronie, ale jeszcze zanim to, no to pamiętajcie o giveawayach na stronie. Obecnie macie takie oto rzeczy stworzone. Możecie sobie zgarnąć koski, możecie sobie zgarnąć tańsze jakieś skinki. Minimum depozyt już 8 zł, tutaj 11, więcej nie ma, więc zapraszam. Kodzik slowly używasz sobie na stronie. No i mordeczki, przechodzimy do skrzyneczek. Mamy nowe, tak jak powiedziałem, skrzynki. No i co? Zaczynamy. Lecimy od razu 99 zł, jeden taki spin. Pierwsze 56, drugie 26, trzecie 36. Uuu, bidnie daje, bidnie. Na minus na razie każde otwarcie. Oj, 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 słaba ta skrzynka. Jest Royal, dobra, pierwszy Royal, MK Player 2, 350 zł. No to tutaj ten Royal oddał nam za kilka otworzeń, tak? Ale no zobaczcie, 350 dało, teraz nam zabrało. Control Panel 400, no dobra, no jak leci Royal, to klasa, tak? Jak leci Royalek, to się podoba dla mnie. 81 zł, ale z tych zwykłych itemów no nie ma szans, że nam się otwarcie zwróci. 20 zł. No nie wiem, jakoś mnie jeszcze nie przekonała ta skrzynka, może do niej później wrócimy. Game Gold Nova, 360 zł. Ok, jest Royal. Jakiś nożyk? Nie. Neon Rider, 580 zł wartość. O, tutaj się udało wyjść na profit samych itemów bez tego. Bez super dropa. Dobra, 350 to tutaj na minus, na minus. Nie wiem, ta skrzynia mi się zdecydowanie bardziej podoba od poprzedniej. Okej, kolejny Royal. No i jest AWP Asimov. Ta jest zdecydowanie lepsza. Lecimy dalej. Warzone. 5 skrzyneczek ładujemy od razu. Okej, ty ładnie dropnęło. 800, ty ile ta skrzynia kosztuje? 1650, dobra. Prawie na zero. O, oj, tutaj da. Patrz, wszystko dało na plus. Ja PD. Razy 2 zrobione. Zwykłe otwarcie. Na 0, na plus. Oj, Warzonik ładnie tutaj buja. Dawaj tutaj kostkę. Uuu, no i wykrakałem, gościu. M9 wpada do nas. No i zajebiście. Warzone chodzi miodzio. Miodzio, miodzio, miodzio. Dobra, idziemy do kolejnej skrzynki. Kolejna to Riski, czyli marka odzieżowa Detailera. No dobra, wjeżdżamy tutaj od razu fullem, że tak powiem. Jest profit, 5 stówek, drugie otwarcie. O Jezus, o Jezusku, zabrało bardzo dużo. O Jezusku, kochany, dobra, ty, bo my tu się wypstrykamy z pieniążka. Sprzedaj całość za 2600. Na 3 nas będzie stać. Lecimy z trzema. Okej, 3500, teraz będzie nas na 4 stać? Tak, będzie nas na 4 stać. No i dupa. Dobra, sprzedajmy sobie nasze itemy. Nawet ja chyba po prostu sprzedam tą M9. Nie chcę wchodzić w weryfikowanie dropów, ale jak chcecie, to możecie sobie to sprawdzić.
Mnie to dzisiaj nie interesuje. Wiecie co? Ja od razu wbijam w bitwy i biorę te skrzynki na warsztat. Weźmy sobie tą 3 razy. Tutaj myślę, że możemy wjechać nawet klasykiem 3 razy, 3 razy, 3 razy. 3800, 4700 mamy. Może jakiś jokerek jeszcze tutaj z tego? Dobra, weźmy po tym. Dobra, 8500. To wrzucamy na 4, na 2 na 2, klasyk CT. Dodajemy boty, no i jedziemy z tematem. 260 zł, pierwsza skrzynka do dropnięcia Gamma Doppler Emerald za złotych 2000. Bardzo dużo warty jest ten Glock, ale no co by się dziwić, no w końcu Emerald. Okej, no na razie najwięcej dropią nasi przeciwnicy, ale te dropy jeszcze nie są jakieś przesadzone. Ale jak tak z każdej skrzynki będą dropić więcej niż my, no to jesteśmy pogrzebani. Jest super drop dla Daka. No i taka AWP Asimov, właśnie o niej mówiłem. No i mamy spory powrót. Dobra, teraz na minus. Dawaj, teraz ważna skrzyneczka się zaczyna, 330 zł. Teraz dla nas ten 5-7 jest bardzo drogi. Nie wiem dlaczego, ale jest. On chyba ładnie po prostu reflektuje te kolorki, niebieski i czerwony. Dobra, dwie M-ki, tragedia. Okej, jest AWP Long Dog, jest Tiger Tooth. Ładnie sypnęło. No i tu by się przydało super dropa jebnąć, no. Come on, come on, come on, come on. Ajajaj, no i brakuje, brakuje do naszych przeciwników. No i tutaj też dla nich. Dobra, ostatnia nadzieja, ostatnia skrzynka, super drop, proszę. Oj, dupa. No i jesteśmy w plery i to sporo. No ale ta bitwa, jeżeli mam być szczery, to słabo oddała. No nie poleciały jakieś zajebiste rzeczy. W ogóle muszę jakieś itemki dla was powypłacać sobie z Case Huga, ale to zrobimy może na kolejnym odcinku. Zostawimy tego dealera sobie. Free case'y. Free case'y mamy, to otwórzmy. Challengera, pyk. Może coś dropnie. Nie no, Rider, nie najgorzej. Master daje nam Royal Paladina. Diamondzik daje nam już shitowy item. O, mamy nagrodę za poziom, to też sobie A, nie mamy, myślałem, że jest jakaś. Dobra, trzy patyczki, za nie też coś stworzymy na pewno i to nie małego. Ja w ogóle bym się posłużył losowymi skrzynkami. Niech mi tutaj Case Hack coś dobierze, tylko chciałbym za więcej pieniędzy. Za 1600 mi daje. O, za 2500, dobra. Na 2 na 2. Ja jak zwykle biorę CT, to moja ulubiona strona. Lecimy. 350 zł pierwsza skrzyneczka. No i tutaj bida, bida straszna, ale tu dużo jokerów dało. No dawaj tego royalka, no co ty robisz, co ty robisz? Już kolejna skrzynka bez royala? No nie, no i ma kosę. No i ma kosę z tej skrzynki. Farm Knife Joker i to Tyle to, 1000 zł, 2000 zł, to już jesteśmy w dupie, nie? Już co nie poleci, to jesteśmy w dupie, no chyba że tutaj jakimś cudem coś nam spadnie z nieba. No spadło, ale to im. Ja pierdzielę, co to poleci mu? Co to im poleci? Nawaja, no dobra, jeszcze akceptowalnie. Overpass Collection, no i jeszcze tu im leci, nie wiem jaki fart dzisiaj mają. Kałach Be The Monster, 2,5 kloka. Dobra, 500 zł, mordeczki. Ja mam tylko jeden pomysł w głowie. Bierzemy Jokera, bierzemy dwie te skrzynki, wrzucamy to na 4 graczy. Ja dodaję boty. No i jak się uda zgarnąć, to zajebiście, jak nie, no to jesteśmy, że tak powiem, dzisiaj na minus, ale mamy już Emeralda z pierwszej skrzynki, więc mamy odkutkę, o kurwa, z 500 zł 600, 6 koła, nie? Takie rzeczy tylko na Case Hugu, takie rzeczy tylko tutaj, mordeczki. No i mamy zajebisty comeback zrobiony. Ja w ogóle mam dużo tej waluty eventowej. Na razie eventu nie ma, będę mógł sobie ją wykorzystać później. No to co? Jeszcze jedną chyba trzeba sieknąć. No nie będziemy, kurde, tutaj tak o suchym siedzieć, nie? Myślę, że możemy wjechać śmiało sobie w te skrzyneczki. Dobra. I to ładujemy sobie na znowu stronę CT. Mam nadzieję, że w końcu ta lewa strona odda. Pierwsza skrzyneczka. Oj chuj, no i po zawodach. No i po zawodach. M9 Gamma Doppler. Z pierwszej skrzyneczki już. A trzeba było share'a dać. <laughs> Trzeba było dać sobie share'a i mieć święty spokój. No ale niestety, nie ma szans już tutaj na comeback. Mordeczki, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o używaniu mojego kodu. W tym miejscu wpisujecie sobie kod SLOWLY, dostajecie bonus do doładowania 20%, no i macie konkursy na stronie ode mnie stworzone. Wbijajcie sobie. Na razie. Cześć!